Sofia Bajanowa, specjalista do spraw promocji i PR Fundacja Ukraina. Dobra. <laughs> Podobieństwa. To jest dobre hasło. Fundacja Ukraina zajmuje się migrantami, społeczeństwem przyjmującym. Kreujemy ogólnie rzecz biorąc taką platformę wielokulturową dla rozwoju wspólnego, dlatego szukamy tych podobieństw, ale również pokazujemy różnice między migrantami, społeczeństwem przyjmującym, Polakami w sposób taki bardzo delikatny. Pokazujemy, że jesteśmy różni, ale te różnice nas łączą i szukamy tych podobieństw, żeby nie zastraszyć migrantami i żeby nasza wspólna tkanka miasta Wrocławia rozwijała się w sposób płynny i była dla każdego dobrym środowiskiem dla pracy, dla życia, dla rozwoju, budowania swojego życia tutaj.